W religiach, które posiadają swoje święte księgi, istnieje niebezpieczeństwo niezrozumienia lub przeinaczenia ich treści. Dlatego istnieją grupy osób specjalnie wykształconych do wyjaśniania, interpretacji i komentowania świętych tekstów. Najważniejsze z tych komentarzy spisywano dla następnych pokoleń. Właśnie taki zbiór komentarzy rabinów żyjących między trzecim wiekiem przed naszą erą a szóstym wiekiem naszej ery stał się podstawą dla Talmudu.
Tradycja mówi w ten sposób, że Mojżesz otrzymał dwa rodzaje Tory. Jedną pisemną w postaci tego, co współcześnie nazywamy Torą, czyli pięcioksięgu, i drugą Torę ustną, czyli właśnie rozwinięcie i wyjaśnienie te, tekstu samej Tory. I tradycja mówi o tym, że ta ustna Tora została przekazywana przez Mojżesza drogą ustną Jozuemu, Jozue przekazał następnym, następni przekazali następnym i w ten czas, w ten sposób ta wiedza była przekazywana aż do drugiego wieku naszej wspólnej ery. Ona była przekazywana z ojca na syna, z nauczyciela na ucznia. Żeby lepiej ją zapamiętać, głównie ona była ubierana w pewne dyskusje. Nie przekazywało się tego jako pełen taki jasny tekst, tylko była przekazywana w formie dyskusji na temat różnych praw. Ta wiedza przetrwała właśnie do mniej więcej do drugiego wieku, kiedy po zburzeniu drugiej świątyni rabbi Jehuda Hanasi spisał tekst Miszny, czyli podstawy tego, co współcześnie nazywamy Talmudem. Ten tekst znowu, ponieważ on był bardzo skrócony w porównaniu z tymi dyskusjami, które w różnych szkołach się toczyły, po pięciuset latach doczekał się jakby rozwinięcia, czyli wyjaśnienia w postaci tego, co współcześnie nazywamy Gemarą, czyli komentarza do Miszny. I Miszna i Gemara to jest to, co nazywamy współcześnie Talmudem.
Talmud nie jest świętym zwojem, to nie jest święte pismo, tak jak chociażby Tora, która, pięcioksiąg, która została dana Izraelitom, aby była dla nich drogą. I nie tylko jeśli chodzi o historię, przede wszystkim to jest, na, na Pesach się tak mówi, że to jest przede wszystkim zadanie każdego Żyda, żeby powtarzać, powtarzać tą historię, ale również Talmud jest komentarzem do Tory. Talmud jest, tak naprawdę mamy dwa rodzaje Talmudu, te, tak zwany palestyński, babiloński, a jest często postrzegany jako taki właśnie komentarz przede wszystkim przez uczonych. Kto był uczonym, to byli rabini. I też ten stosunek do Talmudu oczywiście jest bardzo dobrym przykładem, jak też postrzegają i jak wchodzą w niego Żydzi ortodoksyjni i reformowani, ponieważ Talmud nie powstał na przestrzeni jednego stulecia. To była, że tak powiem, bardzo długa droga i komentarze, które się rozwijały przez setki lat.
Jan Paweł drugi powiedział kiedyś, że poznanie tradycji życia Żydów tak, jak wygląda ta tradycja i to życie religijne dzisiaj, może być dla chrześcijan pomocne w zrozumieniu tajemnicy ich wiary, tajemnicy Kościoła. W tym kontekście możemy mówić także o jakiejś owocności poznania Talmudu. Oczywiście Talmud nie jest dla nas żadną księgą świętą. Odnoszę wrażenie, jeśli się nie mylę, że dla Żydów też nie jest księgą świętą. W każdym razie na pewno nie jest tak świętą księgą, jak świętą księgą jest Tora, jak Tanach, czyli Pismo Święte Starego Testamentu, mówiąc po chrześcijańsku, jest święte dla Żydów. Nie ma on dla nas znaczenia religijnego, nie czerpiemy z jego nauki w taki sposób, by wpatrywać się w różne zwyczaje czy tradycje, które nie są naszymi chrześcijańskimi tradycjami. Może być jednak cenny nie tylko jako przedmiot badań specjalistów, ale jako znak rozwoju tradycji żydowskiej, życia żydowskiego, a dla nas chrześcijan dodatkowo, choć nie bez polemicznych tu odniesień i kontrowersji związanych z interpretacją Talmudu, jest też znakiem historyczności Jezusa z Nazaretu. Jest też w jakiś sposób przypomnieniem, że chrześcijaństwo, mimo całego dramatu i rozziewu, jaki nastał między Kościołem a synagogą, związane jest bardzo blisko z judaizmem.
Nie jest to zbiór praw, które możemy porównać na przykład z kodeksem, tak? Nie jest zestaw praw, które mówi o tym, to wolno robić, tego wolno robić, tak i tak dalej, i tak dalej. Tylko są to dyskusje na temat, tak? Czyli rabin, powiedzmy, jeden mówi, że to wolno robić, a drugi mówi, że nie, że to trzeba robić inaczej. I potem jest rozwinięcie, żeby wyjaśnić to, że każdy z tych rabinów wychodzi z właściwej podstawy, natomiast ich drogi rozumowania i drogi pojęcia samej istoty danego przykazania są różne. I szukanie przez cały Talmud w samym tekście tych dyskusji jest szukanie tej podstawy wykonywania konkretnego przykazania. Czyli na przykład mamy przykazanie obchodzenia szabatu. To nie jest tylko dyskusja na temat, jak należy obchodzić szabat, ale dlaczego należy ten szabat tak obchodzić, co jest podstawą tego, że szabat obchodzimy w ten, a nie w inny sposób. Talmud w ogóle jest podstawą prawodawstwa żydowskiego, że nie ma prawa w kodeksie, w całym kodeksie żydowskim, religijnym, który też obejmuje prawa świeckie, który nie byłby zaczerpnięty i nie miałby swojego źródła w Talmudzie. Każde prawo, które istnieje, musi być jakby wyprowadzone z Talmudu. Gdzieś trzeba pokazać miejsce, z którego, dyskusję, z której się wzięło dane prawo.
Po co powstał tak naprawdę Talmud? Po to, żeby odpowiadać wiernym na pewne pytania, ale również, żeby trochę unowocześniać pewne kwestie jak naprawdę dotyczące koszerności, ponieważ świat się zmienia i e, wiadomo, że było podane na przykład w Torze, że nie można jeść e, tak robaków. I Talmud jest takim komentarzem, który próbuje e, Żydów zreformować. Również w czternastym wieku on miał rację bytu. I ważnym elementem jest e, Halacha, czyli żydowskie prawo religijne, które mówi nam, jak Żyd ma obcować z religią, ale też jak ma żyć w ciągu dnia codziennego. I to są dotyczące przepisy i zarówno ożenku, obrzezania, ślubu, modlitwy, jedzenia, śmierci. Rozpoczęło się wszystko w Niemczech od Jakobsena czy Mozesa Mendelssohna, którzy stwierdzili, że już dość tego i trzeba zrobić jakieś wewnętrzne oświecenie. I Talmud jest cały czas, powiedzmy, podwójnie rozumiany poprzez właśnie Żydów ortodoksyjnych i reformowanych jako pewne powtarzanie pewnych przepisów i utrwalanie je, bądź, bądź z drugiej strony, powiedzmy, reformowanie ich.
W świecie świeckim mamy kodeksy. Bo współcześnie w świecie, w świecie religijnym też mamy kodeksy, tylko te kodeksy znowu one są adekwatne tylko do konkretnego czasu. Czas się zmienia, w związku z tym pewne prawa, które były przedstawione, nie wiem, pięćset lat temu czy sześćset lat temu, też w jakiś sposób się zmieniły, tak? Już nie, nie potrzebują większego wyjaśnienia, ponieważ rzeczywistość się zmieniła. Natomiast Talmud jest jakby ahistoryczny, działa w każdym czasie i w każdym miejscu, e, ponieważ według tradycji żydowskiej prawo, które jest zawarte w Torze i w Talmudzie, jest niezależne od czasu i miejsca. Czyli gdziekolwiek człowiek się by nie znalazł, w jakichkolwiek okolicznościach by się nie znalazł, w jakimkolwiek czasie, w jakiejkolwiek rzeczywistości, tam to będzie działać.
Zapamiętaj. Talmud jest jedną z podstawowych ksiąg judaizmu, jednak nie jest świętą księgą. Talmud zawiera komentarz do biblijnej Tory i wyjaśnia, jak przestrzegać zawarte w niej prawo. Zdarza się, że Talmud jest porównywany do katolickiego katechizmu.